Witam was, widzowie. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie karnet zadymiarski. Zapraszam do oglądania. A, jest ze mną kolega.
Cześć.
Przedstaw się, Kapi.
Cześć.
No to
Dzisiaj będziemy otwierać karnet zadymiarski po kolei.
bez przedłużenia zacznijmy.
Nawet się nie chwalił <laughs> kolega, że ma karnet.
To od czego zaczniemy?
Możemy od low i będziemy ten. No.
A nie wiem, czy od low. No dobra.
No, otwieraj. Już mi z Brawla wyszło.
No coś nie idzie. <laughs> Zobacz sobie. O kurde, Kaspi.
I mamy low. To jest twój czwarty chromatyk?
No.
A chłop już ma wszystkie chromatyczne.
W lutym będzie piąty.
No, teraz pina. Do low.
Ale lecą piny.
Smutny low. Wściekły. Zakochany.
Kolejny pin. Ile tych pinów, co nie?
No, teraz będą lecieć piny. Do tego.
Czekaj, to na końcu.
Aha, dobra.
Ile tych doładowań będzie? Doładowania sobie chyba zostawię.
Nie no, punkty mocy dawaj też do low.
Wielki skin. Król low.
Ale ten skin jest kozak.
O kurde.
Ten skin jest bardzo kozak.
Że monety ma.
No, teraz big boxiki dawaj.
Zakrywamy?
No możemy w sumie. No, ty pierwszy dawaj.
No, zakryj.
3, 4. I nic.
Już mi do low dropi.
Ale już punkty do low idą. Aj.
Przydał się zadymiarz nowy. Dawno nie było.
O. I nic. Z big boxów nie wypadło. Teraz czas na punkty mocy do low.
Do low?
Do low.
Kurde, gdzie jest low?
Tu jest. Plus 200.
Ja, 500 aż.
O i ostatnie. Dużo nam wpadało.
Już na nim mamy ponad 800 punktów.
I kolejne 500. To będzie 10. ranga prawie. No.
No masz dziewiątą moc. No, odbierzmy ci za darmo. Monetki masz.
Ale nie polepszę go. Mam 246 tylko.
No. A ja na jakąś moc go ulepszysz, nie?
No, jest low. To jaki fajny. I skin. Chyba skin najlepszy. Według mnie.
No. <clears throat> To chodź zagramy rundkę na dół.
Dobra. Mój kolega już low ma. Tam w klanie.
Tak?
No. W sumie sporo już mają. Już mają.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale.
Dokładnie. Kapiemu też zostawcie.
Wchodźcie na mój kanał. Mój kanał to Kapi Mapi.
Ej on prawie do Leona taki podobny. Strzałem.
Wpadajcie na kanał mój Kapi Mapi.
Właśnie na kapi mapi.
Zostawcie suba z dzwonem.
Z dzwoneczkiem.
Łapę pod każdym filmem. Dobra.
Patrz, jak ich załatwiam.
Mam tu chłopa. Kokora.
A ult najlepszy. Zobacz. Jak się Primo ślizga.
Dobra, mam tu 8-bita. No i tu są łapy.
A teraz Penny.
To jest easy win, easy rundka.
Teraz możesz kapity zagrać tym low.
Hello?
Chcesz?
No zagram sobie. Tu są, tu.
A ja twoim. I szybki win.
Easy win. I easy.
To teraz się może zamienimy.
O! Kolejna skrzyneczka, otwieramy.
Kolejna?
No.
Jest kolejna.
I nic nie dropło.
Jak zawsze.
Na moim koncie też nic nie dropi. Tylko ostatnio mi dropło. Bo mi ostatnio dropło?
Czekaj, ile procent?
3.
Nie ostatnie kiełka dropu. To dopiero gdzieś z miesiąc temu. I jak wrażenia?
Fajne.
Dobrze się gra?
No.
Ta na nim mnie obiła mocno.
Idę Franka gonić.
Tak? Ja ci pomogę.
Dobra.
Gdzie jest?
Muzykę puszczę. Tutaj. Co ten gadżet daje? Do tego kruka?
No tarcza. A. Dziad. Frank gdzieś ucieknie?
No.
O, tu jest.
Tam jest.
Dziad.
Nigdy krukiem tak za bardzo nie grałem.
A grałeś kiedyś w ogóle? Krołem?
No u ciebie raz, czy dwa.
Aha.
A tak to mi nigdy nie dropnął.
Oni już mają 11, niedawno mieli po 2. Kurde, zginąłem.
Niestety będzie trzecie miejsce.
No nie, nie wiem, nie wiem.
Pewnie. Może być ciężko.
Jak będziemy się trzymać razem, aj.
No nie.
No gdybyśmy trzymali się razem, byśmy wygrali, ale +2 na low.
Chyba zakończymy odcineczek.
No.
Pada bateria mi. To było na tyle, widzowie. Zostawcie subskrypcję.
Łapkę w górę
Też wpadajcie na kanał Kapi Mapi.
na mój kanał, czyli Kapi Mapi.
I to było na tyle. Cześć.
Dziękujemy za oglądanie.
Za oglądanie.